No dzień dobry, dzisiaj przychodzę do was z problemem mitycznych skórek, który został zauważony przez społeczność oraz niektórych youtuberów czy nawet polityków. Omówię wam w tym filmie dokładniej, co mam na myśli i jeżeli chcielibyście odcinek we wtorek, czyli dość szybko, to zostawcie bardzo dużo łapek w górę, bo to nic nie kosztuje, a ja będę wiedzieć, że chcecie. Ogólnie to zostałem jeszcze przyjęty do twórców, więc z tej okazji rozdam wam fajnego skina do największego gigachada w grze, czyli Brocka, więc jeżeli chcielibyście zgarnąć takiego skina, to zostawcie subskrypcję i napiszcie w komentarzu, dlaczego według was Brock to Sigma, a ja uważam, że to fajny wakacyjny skinek. A teraz bez zbędnego przedłużenia przejdźmy sobie do materiału. Zauważyłem, że ostatnio problem ten poruszył twórca O B i tak sobie stwierdziłem, że też bym chciał się do tego odnieść i żebyście znali moją opinię, ponieważ jest to dość ciekawy temat. Mityczne skiny zostały wprowadzone do gry ponad rok temu, no i w zasadzie dlaczego wolałbym na przykład, aby mityczny skin był legendarnym, zapytacie? Pierwsze, na co możemy sobie zwrócić uwagę, to jak wejdziemy sobie w epickie skiny, no to wyglądają one całkiem spoko, wiadomo, mają jakieś animacje i w ogóle, na przykład tutaj Larry Lowry, no po prostu wyglądają elegancko i te skiny są naprawdę przyjemne. No i kosztują sto pięćdziesiąt gemów i co najważniejsze, możemy je kupić za błyskotki. To jest bardzo istotne, jak nie chcecie grać pay to win. Natomiast skiny mityczne kosztują tylko pięćdziesiąt gemów więcej. Niektóre naprawdę mogłyby być epickie, ponieważ nie wyglądają tak dobrze, aby były mityczne. No i największy właśnie problem jest taki, że nie można je kupić za błyskotki, przez to to naprawdę te skiny no nie są zbyt fajne i wolałbym, żeby na przykład taki skin do Nity tutaj, Mecha Godzilla Nita, ja go posiadam, nie? No to ja bym wolał, żeby ten skin był legendarny, a nie mityczny. I to właśnie dlatego, że on jest naprawdę bardzo ładny i wygląda naprawdę przekozacko. I w mojej opinii mógłby być on legendarny, ale na przykład taki już, nie wiem, Rodeo Hank czy Kupa Spike'a, to już według mnie mogłyby być skiny epickie, ponieważ wtedy gracze mogliby sobie je kupić za darmo, a wiadomo, że nie każdy chce wydawać na tą grę pieniądze, bo niektórzy nie mogą, albo po prostu mają inne cele w życiu i wtedy łatwiej takim graczom będzie zakupić skina po prostu za błyskotki. A problem właśnie z mitycznymi skinami jest taki, że no już nie możecie kupić za błyskotki, one strasznie przypominają skiny epickie i jedyne co dostajecie dodatkowego to spray, a tak szczerze to spray, no co to jest takiego, nie? To jest jedna z bardziej takich trochę bezużytecznych rzeczy i jak już to częściej używamy emotek podczas gry niż spray. Wątpię, że ktoś mega jakoś zwróci uwagę na to, że dostanie nowy spray jak kupi nowego skina, że go to po prostu tak poruszy, że dostał mitycznego skina i w nim jest nowy spray, że normalnie spadnie z krzesła chyba, nie? Zobaczcie za to, jakie wypasione właśnie są skiny legendarne. Macie ten prestiż, jak macie legendarnego skina, to nawet to dobrze brzmi. Ej, siema, słuchaj, mam legendarnego skina. A jak powiesz mitycznego, to już nie brzmi tak dobrze, a skiny naprawdę mityczne niektóre by mogły być legendarne, no bo zobaczcie na przykład Aresa, albo właśnie tą Nitę, no one zasługują na to, żeby były legendarne. No albo oczywiście Brock Zeus, no przecież to jest najlepszy skin w grze.
On powinien być legendarny, no nie ma innej takiej opcji. Nawet ten złoty jego kolor na okularach, czy na tych wszystkich jego elementach, na jego skórce, no to on nawet by pasował kolorystycznie do koloru złotego tutaj w tym miejscu. Dajcie znać w komentarzu, czy się zgadzacie z moją opinią, ponieważ może być ona trochę kontrowersyjna, ale mityczne skiny, po prostu nie zrozumcie mnie źle, one by jakby miały sens, ale tam potrzeba czegoś takiego, tego, tego wow. One potrzebują jakiegoś takiego rarytasu, który uczyni je faktycznie ciekawymi skinami. Chociażby mogliby wprowadzić coś takiego w mojej opinii. Teraz wam daję fajną propozycję, żeby mityczne skiny też się dało kupić za błyskotki, ale na przykład za siedem tysięcy albo siedem i pół tysiąca. To też byłoby do zrobienia, a w tej aktualizacji usunięto limit błyskotek, więc naprawdę to by była przyjemna sytuacja dla wszystkich graczy. No, nikt by się nie obraził, że mógłby kupić za błyskotki skina. Naprawdę, jeżeli <laughs> jakiś kurde administrator to ogląda, twórca gry, to przemyślcie to. Jakaś aktualizacja, no, ja bym się skusił, ja bym się skusił, no. O, na przykład ten skin jest bardzo śliczny, ten skin do Jessie, mega mi się podoba, ale nie uważam, że on jest na tyle skomplikowany, żeby był skinem legendarnym, ale za to też nie uważam, żeby był epickim, więc w pełni powinien być on mityczny, ale właśnie brakuje tych jakichś rarytasów, chociażby kupić właśnie go za, nie wiem, siedem tysięcy błyskotek. Trudno mi powiedzieć, co by można było jeszcze dodać takiego, żeby coś odblokowywać wraz z tym skinem. Po prostu brakuje mi jakiegoś wow. I możecie napisać w komentarzach propozycję, co jeszcze do tych mitycznych skinów można byłoby dodać, ponieważ ja nie mam za bardzo pojęcia. No czegoś tu brakuje, po prostu jest tu jakaś mała luka, którą trzeba wypełnić. Kolejny skin, Cyberkieł, też naprawdę mega ładny skin, który zasługuje na bycie mitycznym. Absolutnie nie mówię, że był legendarny ani epicki. No i też jest ten sam problem. Więc teraz tak podsumowując, chodzi mi o to, żeby mityczne skiny albo były łatwiej do zdobycia, ponieważ no trudno jest zdobyć, jeżeli nie wydajecie, nie kupujecie karnetu na przykład w tej grze, albo nie kupujecie gemów, albo drugie rozwiązanie to żeby te mityczne skiny miały jakiś prestiż, żeby było to naprawdę prestiżowe, że macie tego skina. Bo ja rozumiem twórców, że oni chcą sobie zarobić, w pełni to rozumiem, ale chociaż za dziesięć tysięcy błyskotek <laughs> dali tego mitycznego skina, no to już brzmi trochę abstrakcyjnie, no ale zawsze mógłby ktoś naprawdę się sfokusować i myślę, że nie jedna osoba by kupiła wtedy takiego skina za dziesięć tysięcy błyskotek, bo naprawdę są osoby, które dążą do celów i je spełniają. Za niedługo do gry przyjdzie jedno rozwiązanie, które trochę ułatwi nam zdobywanie takich mitycznych skinów, więc to już jest taki trochę plus, który twórcy prowadzą do tego, żeby gra była trochę bardziej free to play. A mianowicie za niedługo wracają megaboxy, to już na sto procent wszyscy wiedzą, kto gra w Brawl Stars na pewno usłyszał o tym i wie, że skrzynki wracają, a w nich właśnie są gemy, więc wraz z tym idzie to w parze, że za gemy kupujemy sobie skiny, nie? Więc jak trochę pozbieramy tych skrzynek, to wtedy naprawdę może nam fajna suma gemów wydropić, no i wtedy możemy sobie pozwolić na takiego mitycznego skina, Ale i tak uważam, że jakieś tutaj zmiany powinny zajść co do nich. Na pewno coś się kiedyś zmieni. Nie wierzę, że twórcy tak to zostawią. Jakieś kurde, może nie wiem, zrobią efekty zabicia jeszcze do tych mitycznych skinów czy cokolwiek. No jak macie jakiekolwiek pomysły, to naprawdę napiszcie w komentarzach. Ja wierzę w waszą kreatywność i że naprawdę coś fajnego wymyślicie. Pamiętajcie, jeżeli chcecie zgarnąć skinka, to zostawcie komentarz, dlaczego Sigma Brock jest Sigmą. Dobra, to trochę było głupie, no ale ja mam do was jedno zasadnicze pytanie, widzowie. Teraz mam dla was takie konkretne pytanie, które po prostu, na które po prostu chcę dostać odpowiedź, ponieważ nie rozumiem zupełnie, co się wydarzyło w grze ostatnio. Mianowicie, dlaczego Brock wygląda w ten sposób? Dlaczego on ma jakiegoś kurde ananasa na głowie? W sensie jeszcze z boku taki, wiesz, rozumiem, że styl Elvisa Presleya i ma taki jakby kwadracik, tak trochę staroświecko, ale z przodu wygląda, jakby miał jakiegoś kurde, nie wiem, szambo na głowie i w ogóle to nie wygląda fajnie nawet. Proszę, powiedzcie mi, co się z nim wydarzyło, bo dla mnie to jest hit. Dla mnie po prostu jest to hitem. <laughs> Dlaczego on tak wygląda? Z takiego gościa, który wyglądał jak taki cool ziomek, którego każdy lubił i po prostu był taki mega popularny w szkole, taki dzieciak popularny w szkole, stał się nagle jakimś kurde Elvisem Presleyem z lat osiemdziesiątych albo sześćdziesiątych w ogóle. No nie wiem, <laughs> wygląda to okropnie. Dobrze, że nie zmienili mojego cudownego Brocka Zeusa, w sensie, że on nie ma takiego dziwnego świstaka na głowie. Yo, z tej strony GigaChad Brock i mam dla was aż jednego potężnego stardropa, z którego wyleci, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, zielone, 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 robię sobie zielone. <laughs> Dobra, jestem cringe'owy. Ej, ja muszę coś powiedzieć cringe'owego. Na koniec odcinka muszę powiedzieć coś cringe'owego. Ogórek w sosie amerykańskim.